Siedzę właśnie w Passacie B8. Powiem Wam, że to bardzo fajny, komfortowy samochód. Bardzo przyjemnie się jeździ, ma ładne wnętrze, dobrej jakości. Ciężko się do czegoś przyczepić tak naprawdę w tym aucie. Mam tutaj silnik 1.6 tdi, 120 koni i manual, ale Wam powiem, że mimo tego słabego motoru, tym samochodem ultra przyjemnie się jeździ. Ma po prostu bardzo ergonomiczne wnętrze i ja ze swoim knypkowatym wzrostem 1,74 m po prostu siedzę tutaj jak w domu. Ja mam wrażenie, że ten samochód projektowano pode mnie. No bardzo pozytywne zaskoczenie i w sumie teraz się nie dziwię, dlaczego Passaty B8 to takie popularne samochody. Te fotele, one są najzwyklejsze, standardowe, a są tak ultra wygodne, no po prostu jedno z największych zaskoczeń. Nagrywam sobie o tym samochodzie dłuższy materiał, także jeśli będziecie chcieli o nim posłuchać, to zapraszam do subskrypcji.